Dobra, na czym to my ostatnio stanęliśmy? Co my tu mieliśmy do zrobienia? Wyslot nie może zostać pokonany, to wiemy. Aha, dobra, mieliśmy spalić te krzewy wszystkie. Krew niewidocznych, nie skrzywdź dana, to te też wiemy. Skradzione dziedzictwo. Znajdź tajną kryjówkę piratów. Pokonaj armię piratów, to już mniej więcej wiemy. Co my tu mieliśmy? Zamek, tu żeśmy wszystko już zrobili. W zamku mieliśmy gościa, która nam się jeszcze nie skończyła, ok. Gdzie ja tu szedłem? Tu już jest zrobione. To też już mamy. Też już jest nasze. Tu jest złoto, ale to statek byśmy potrzebowali. A tu będzie niskie, będzie walczył. A to jest wyjście. Obdarza bohatera trwałą premią. Dobra. Tu się musimy dostać. Dobra, chyba... Aha. Czekajcie, gdzie tu można było tą łódkę kupić? A tu była łódka. Dobra, no to tu idziemy atakować w takim wypadku. <clears throat> Idziemy na morze, bo tu już górę mamy wszystko całe zwiedzone. Tu nic nie ma ciekawego. Dobra. Tu już mamy plan. Dobra, jak my tu z kasą stoimy. Co my tu mamy? Żywodar dostaje 10 do przywódcy. Podwaja liczbę punktów ruchu karawany. Niech będzie karawana. Dobra, pierwsza walka! <clears throat> Dzisiaj. Zacznij walkę. Szkoda tylko, że nie chcą się przyłączyć, niestety, ale cóż. Dobra, co tu mamy? Dwie, trzy jednostki strzelające. Ten jest najmocniejszy, tego trzeba ubić. Brona. Brona. Aczkolwiek kura może atakować od razu. Dobra. Podejdźmy bliżej. Ten jest mocniejszy.
Uuu. Gdzie jeszcze jeden strzał? Nie, szkoda. Jeden, dobra, to nie tak strasznie. O nie. No nie zabiję go od razu. Dobra, spróbujemy. No bez jaj, no już ten jeden nie mógł go dobić. Dobra, to obrona. 11, siadło. Tego strzelił, już nie mógł tego zaatakować. O, podwójny strzał, to dobrze. Na plus. Tego zaatakujemy, żeby mniej nas zaranił. I dobranoc. Trochę straciliśmy, ale musimy to przeżyć. Ale przynajmniej sobie teraz statek kupię. Nie stać mnie? Kurna, no serio, jednego drewna mi brakuje? Akurat jedno drewienko, jedno. Zbuduj.
Dobra, czas wyruszyć na morze. Ci piraci to jacy są w ogóle? Niskie. Kurna, chciałem wziąć doświadczenie. Nie to kliknąłem. Ale dobra. Niskie. Ja sobie poczekam z atakami. W sumie to ja wrócę się. W sumie, bo to już tura. Ulubiony tydzień lwów. Czy ja mogę sobie coś ulepszyć? Nie. Daję miasto. Dobra, bierzemy to przy okazji. Czy ja na tyle mogę podejść? Nie. Łyslot. Jak teraz? Niskie dalej. Wszyscy bohaterowie posiadacze latarni morskiej żeglują statkami. O, no to by się przydało. Spróbujemy podejść do tego. Niskie, bo niskie, ale znowu strzeleckie. <clears throat> Trzeba od razu podchodzić do nich. Nie ma co się cackać. Szkoda mi tej jednostki. Dobra, już się żyje. Jak nie teraz, to kiedy, nie? Kto będzie pierwszy? Dobra, tego zaatakuję. Jest ich więcej. 10, super.
16! Dobra, ci są niegroźni już teraz, w tym momencie. Aj! Ustawiłem się w kolejce. Straciłem wieżę. Dobra, nie było tak źle. Kontynuuj. Dobra, mamy awans. My żeśmy tu teraz szli w to. Na koniec każdej rundy bojowej każde wrogie stworzenie otrzymuje 50 obrażeń od magii ziemi za każde ciążące na nim piętno. Nauka. No i teraz potem będziemy lecieć to. Ty sobie siedź. Tylko czekajcie, czy ja tobie to oddałem? Może i nie. Dobra, nie będę tam na razie szedł. Aczkolwiek tego pirata bym zabił, ale tu się kręci ktoś. Niskie. Dobra, podejdę. Tu coś jest. Darzę bohatera trwałą premią PD. Trywialne. Okej, bo tędy przepłynę. Tak, to sobie tam polecę teraz. Stać mi na coś w zamku? O, stać. Kapitol, super. Więcej kasy będzie. Odnawia 6 punktów ruchu. Ten tu krąży. Cały czas. Ale niskie, to jesteśmy w stanie go pokonać. Czysto teoretycznie. Niskie, to sobie poczekam.
Przyrost wszystkich stworzeń elitarnych zostaje podwojona. Uuu, nice. Zadanie zaktualizowane. Skradziono tajną kryjówkę piratów. A, znajdź tajną kryjówkę piratów. Aha, dostań się do kryjówki piratów. Czyli to jest ta kryjówka piratów. Tutaj, dobra. Albo to. Wykupię wszystkich. A jak? No to sobie podejdę. Mnie tylko ci piraci nie zaatakowali. Ajajajajaj, idą do mnie. Dobra, tych będę musiał... Kurna, ale... Dobra, elegancko. Udało mi się to w jednej turze, no prawie zrobić. <clears throat> Ty wracaj do zamku. Się tu nie kręć za specjalnie. Coś mogę kupić. Wieże obronna. Czego zdążę zaatakować? Trywialne, ło! To mi się podoba. Takie trywialne to. Drakon, zacznij walkę. Dobra, która to jednostka jest strzelecka? Bo nigdy nie pamiętam. Dobra, te tutaj z tyłu. Ma ich czterech. Robimy pierwszą lepszą. Nie wychylajmy, bo też ma dwie jednostki ofensywne.
No, się chyba pokusiłem. Jednak. O! Zabiję obu. Nice. <clears throat> Żebym tutaj do niego nie podszedł za bardzo. No nie dam rady trzech zabić. Ale dwójka też dobra. Szósteczka i na hita pójdzie. Dobra. Nawet nie draśnie. Nie ma takiej opcji. Co to 12, co najwyżej to mnie może tym to posmyra. No oddaj mu. Dobij go. Tak jest. Dobry żołnierz. Tu go dobije bohater. Kurna, szybka walka. Tak można grać. Właśnie, bo ja dostałem poziom. A nie, nie dostałem poziomu jeszcze, a myślałem. Pomyliłem się. Dobra, bierzemy tutaj co nasze. Coś jeszcze jest, tak żeby nie minąć? Nie. Budować też nic nie możemy. Piraci niewielkie. Niskie. Nie, to tu się pokuszę. Tu się pokuszę. W sumie, czy ty dasz sobie radę statek załatwić? Na wszelki wypadek? Tydzień, w którym tajemnicze istoty decydują o przyszłości Ashanu. Dobra. Niech sobie decydują. W sumie tobie to nie wiem po co TPD.
No to cyklopy są. Nie będzie łatwo, ale od cyklopów zaczniemy. Dobra, cyklop, cyklop, cyklop. <clears throat> Na 420 mają. Jednostki strzeleckie. Może od jednostki strzeleckiej to sobie ich poobijam najpierw. Bo cyklop nie wiem, czy nie będzie chciał odpuścić. Obrona, obrona. Gdzie jest moja strzelecka? Uuu, na hita padł, super. Trzeba cyklopy trochę robić też. Cyklopy chyba nie mają dużego tego ruchu. Są strzeleckie! Ten jest strzelecki? Ocie! Ja nie wiedziałem. Odwet? Nie. Dobra. Jak nie zrobi odwetu, to mogę go zaatakować. Tylko szkoda, że jeden. No to już zrobi odwet. Dobra, niech robi. Myślę, że przeżyje. 16. No jednak to był błąd. Sobie stój grzecznie. A i 24.
Dobra, spróbuję bez tego. Czemu odwet robi? Cię przyczekam tym. Ładnie. Warto było. Warto, warto, bo warto było. Zamknij. No i mamy to.